Prezentujemy gołębia numer 5 o numerze
5459.
5459, tak jest.
Tak. To jest, nie wiem, córka bądź syn, może i córka naszej 405 z drużyny Mistrza Polski w kategorii A. Koeficjent ma 6,08, 405. A mamą jest też super roczna, bo córka naszego 11437, bardzo dobrego lotnika, syna 883 Czecha. Także to z fajnych jest bardzo gołębi. O, taki. Czyli to będzie wnuczka petardy. O, nie chcę nam się zaprezentować.
Aha.
To będzie wnuczka petardy. Nie chcę się prezentować.
Chciałaby polecieć.
No, polecisz, koleżanko.